Cześć, witam Was na kanale. Dzisiaj drugi odcinek z Teamfight Tactics. Spróbujemy zdobyć trochę punktów, aby awansować jak najbliżej. Przypominam, że to jest tutaj Road do Platyny. Postaramy się tutaj ugrać jak najwięcej, aby jak najszybciej podnieść naszą dywizję. Po pierwszym spotkaniu mamy 41 punktów i żelazo 4, co jest dość kiepskim wynikiem, więc mam nadzieję, że tym razem go poprawimy. Także zapraszam do oglądania. Zaczynamy od Xai, którą sobie wzięliśmy. Tutaj dostajemy 3 itemki na początek. Czy one są na razie nam potrzebne? Chyba nie, jeszcze poczekam. Zobaczymy, co nam przyniosą następne pojedynki z tymi potworkami, co nam poleci. Dostaliśmy tutaj Nocturna i Twisted Fate'a, ale
Taniec ze mną kończy się rozlewem krwi.
niezbyt nam to odpowiada. Mi to niezbyt odpowiada. Ojej, 3 popi. I co teraz? Czy lecimy w kierunku
Dam sobie radę.
takim? Dobra, spróbujmy na razie.
Wymach zaczyna się w piętach.
Nic nam nie szkodzi. Wolałbym iść w protektorów i astralnych, ale co będzie, to się okaże. Dobra, kolejny pas giganta, tak to się nazywa? Tak.
Poszczęściło mi się. Następnym razem mnie dostaniesz.
Co mamy tym razem?
Będzie pierwszym krokiem na mojej drodze podbojów.
Mamy Jarvana, którego wezmę. No jestem kurczę ciekaw, co zrobić w tej sytuacji. Czy może iść w tych obrońców jednak? A kupię. Zobaczymy. Widzimy, ktoś tutaj wyszedł. Ale pewnie wróci zaraz. No, tak jak mówiłem. Okej. I mamy tu też kolejną czarodziejkę gwiazd, tak jak jest Poppy. Kurczę.
Jestem Zoe. Jak się nazywasz?
Powiem wam,
Dam sobie radę.
że nie wiem, co robić. Tak w skrócie, póki co. Mam mętlik, bo nie wiem, w którym kierunku pójść, ale zaraz zobaczymy. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie pierwsza walka. Sądzę, że może być przegrana, bo nie mamy zbyt mocnych postaci obecnie, ale na początku to nie jest najważniejsze. Dobra, dostaliśmy znowu Jarvana i go weźmiemy. W sumie to było głupie, co zrobiłem. Trzeba było dać tutaj Nautilusa, żebyśmy mieli tutaj jakiegokolwiek boosta. No dobra, póki co czekamy jeszcze. Czekamy, co się wydarzy w następnych losowaniach. Oj, widzę, że tutaj ktoś poszedł już ostro i 3 itemki złożył na jednej postaci. Okej, okej.
No będzie ciężko to wygrać, z tego co widzę. Nie zaczynam najlepiej tej partii.
Nade wszystko.
W kogo by tu pójść? Kolejna Zoe. No i jest też Jace.
Jestem Zoe. Jak się nazywasz?
Kurczę no, mętlik w głowie, straszny. Zobaczmy, co tutaj będzie on. No i tutaj jest też Jarvan, też Poppy, też Jace. No kurczę, <laughs> naprawdę ciężko zdecydować się. No pierwsze trzy walki i trzy porażki, więc chyba muszę w końcu zdecydować, w jakim kierunku pójść, bo nie wygląda to zbyt kolorowo. Dobra, z kogo ja stąd bym chciał wziąć? Trudno mi powiedzieć. Ale weźmy Nautilusa i pójdźmy chyba w tych obrońców, naprawdę. Jak już mamy tutaj Poppy, która zaraz będzie kolejna, będę miał dwie Poppy na dwie gwiazdki. Więc chyba w tym kierunku pójdziemy.
To będzie przyjemne.
Dobra, także idźmy w kierunku obrońców. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepszy pomysł póki co. Ale do tego weźmy
Znam swoje rozkazy.
Dariusa. To też nie będzie głupi pomysł. Dobra, sprzedajmy tych. Już postanowione. I tutaj damy Poppy, damy trochę życia. O, damy to, żeby coś tam porobiła. Dobra, na razie to tak zostawmy. Dobra, kupię może doświadczenia, żeby nie zwlekać z wbijaniem poziomu. Czy to wygramy? Oj. Powiem tak, było blisko. Bardzo blisko.
Taniec ze mną.
Dobra, mamy Nautilusa, mamy Leonę i to jest ok. Mamy Jace'a, mamy Leonę znowu. Dobra, kupmy sobie doświadczenie, wbijmy piąty poziom. Już mamy tutaj na czwartym poziomie obrońców plus 300 punktów pancerza, także super. Może coś z tego będzie. Niewykluczone. Tylko musimy to jakoś itemy rozłożyć, ale do końca nie wiem jak. Będzie najlepiej to zrobić. Na ten moment oczywiście.
Myślę, że będzie trzeba wbić jak najszybciej szósty, siódmy poziom i żeby mieć 6 obrońców. A następnie szukać też Gangplanka. Tak mi się wydaje.
Porzucony na zatracenie.
To będzie dobry pomysł. I tutaj nam nic nie sprzyja póki co. Przestawmy sobie te postacie, żeby wszystkie atakowały jednego stworka najpierw. I zobaczymy, może coś przydatnego wyleci nam teraz, jakiś fajny item. Przydałoby nam się coś defensywnego, myślę. Coś, o, jakieś magic resisty, ale też pod AP. O, i to chyba damy Dariusowi, bo on ma naprawdę chory damage. Jeśli go się dobrze wybustuje.
Poszczęściło mi się. Następnym razem mnie dostaniesz.
Dobra, nic nam ciekawego tutaj nie poleciało. Więc sprawdźmy może tutaj. Też nic. Tutaj też. O nie, dobra. Już bym faila zrobił.
Znam swoje rozkazy.
Ale jest Darius. O, no i super.
Pożałują, że stawili mi czoła.
Zróbmy to w ten sposób. Przestawmy to. Dariusowi dajmy różdżkę, zróbmy mu Rabadona, a na Poppy zróbmy taki myk. No i dobra. Jakoś to zaczyna wyglądać. Obyśmy byli w pierwszej czwórce, a najlepiej, żebyśmy to wygrali. Ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, niech się Darius odpali z tym ultem. No właśnie o tym mówiłem. Że ta postać naprawdę dużo potrafi zadać obrażeń. No i kasuje wszystkich. Tak to miało wyglądać. Ok, możemy awansować Leonę i tak zrobię.
Po moim trupie.
Sprawdzimy, co nam tu jeszcze będzie w ofercie. O, jest Poppy.
Wymach zaczyna się w piętach.
Fajnie. Tutaj nam nic nie sprzyja, więc kupmy doświadczenie. Coś będzie trzeba robić z tymi przedmiotami, ale jeszcze nie wiem do końca co. Chyba poczekam jeszcze. Bo ten miecz nie wiem w sobie komu dać. Nie jest mi zbyt potrzebny.
Darius zaczął kosić, ale dostał stuna niestety. To mu przerwało całą akcję. No ten Rumble jest mocny. Nie ma co. Niestety to przegramy, a szkoda, bo ten gościu był przed nami. I mogłem go wyprzedzić. No ale niestety. Dobra, kolejny Darius.
Znam swoje rozkazy.
Odświeżmy sklep. I co tutaj mamy? O! Mamy Mordekaisera i mamy Jace'a.
Niech dadzą się słyszeć krzyki.
Więc pójdę w tym kierunku. I jeszcze tylko Wukong. I będzie już 6. Także chyba pójdę teraz po prostu w expa. Choć chciałbym Poppy na 3 gwiazdki wbić. Nie ukrywam. A tutaj na tym niższym poziomie mam większą szansę, żeby ją trafić. Ale zobaczymy. Darius zaczyna koszenie. Bardzo dobrze. Tu jeszcze monetkę zgarniamy. Dobra, czyli fajna wygrana. Gościu jest przed nami, czyli go wyprzedzimy i będziemy na czwartej pozycji. Bardzo fajnie. Tutaj Jace'a teraz kupię.
Następnym razem.
Idziemy na losowanie przedmiotów. Kto mi się tu przyda? Szczerze mówiąc to nikt, z tego co widzę. Ale przygarnąłbym łezkę od Vayne i albo od Jinx, tego Magic Resista. No to chyba pójdę w Jinx. W takim wypadku tak zrobię. I dam to Poppy. O, jest kolejna Poppy, jest kolejny Jace.
Dam sobie radę.
Sprzedaję Jinx. No i jeszcze raz odświeżę. Może coś ciekawego będzie. No niestety nie ma. Dobra. To dam Poppy, żeby była bardziej tankowata. Przetrzymuję tutaj trochę na tym piątym poziomie, żeby te dwie Poppy trafić. Super by było. Wydaje mi się, że powinniśmy to ugrać. Że moje postaci nie będą miały z tym problemu. No jak patrzę na tego Dariusa, to jestem tego pewny. I fajnie, że mamy tutaj boost od kosmicznych piratów, bo lecą mi tutaj monety przy okazji. Także zawsze jestem trochę na plusie. Trochę bardziej niż moi przeciwnicy.
Dobra, kolejny Mordekaiser, fajnie.
Niech dadzą się słyszeć krzyki.
Tutaj, o, jest Darius, już bym go nie zauważył.
Znam swoje rozkazy.
Bo się skupiłem na obrońcach i niestety prawie go nie zauważyłem, ale udało się. Dobra, tutaj Leonę mogę wziąć.
Będę waszą opoką.
I tylko czy ja Leonę zdążę zrobić? Chyba nie, tak mi się wydaje, że nie. Więc sprzedam ją, dam szósty, żeby mieć więcej postaci już w grze. Tutaj też nie powinniśmy mieć żadnych problemów z tego, co widzę. Chociaż ten Shaco jest trochę upierdliwy. Nie, nie, ale mimo tego Shaco bardzo łatwo poszło. No co, chyba pora awansować na trzecie miejsce. Może oni razem ze sobą walczą. Tak, także ktoś z nich na pewno spadnie. Ale nie spadł na tyle, żebyśmy go wyprzedzili. Dobra, tutaj na razie nie odświeżamy sklepu, poczekamy, co poleci z tych potworków. A oferta w sklepie sama się odświeży. Dobra, sprawdzę, co tutaj poleciało. O, jest różdżka, jest łezka, no najlepiej. Tak miało być.
Twój kres jest
I co? I Leona leci. I dobra, wezmę ją, niech sobie tutaj będzie.
Będę waszą opoką.
Ale dobra, najpierw dam itemy. Tutaj dam Dariusowi, to też Dariusowi. A tu... Czy tak to zrobić, czy troszkę inaczej? Poczekać jeszcze. Dobra, jeszcze poczekam. Tutaj nic ciekawego, nic ciekawego. O, jest Darius.
Pożałują, że stawili mi czoła.
Fajnie. Tutaj Poppy jest.
Dam sobie radę.
Ok. Dobra, sprawdźmy, jak mi teraz pójdzie. Liczę na wygraną. Jak zawsze w sumie, ale tak patrzę, że są szanse, ale ta Neeko jest strasznie mocna z tym Warmogiem.
Za żywych.
Kurczę, czemu jej tak mało bije? Coś tu jest nie tak.
Nie trać nadziei.
Trochę się przeliczyłem chyba. Z tego, co widzę. Niestety. Chociaż? Nie no. Nie udało się, o kurczę. Fajnie, fajnie. Miła niespodzianka i trzecie miejsce. Wskoczyło. Dobra, w poszukiwaniu Poppy. Część nie wiem która. Tu nic nie ma. Tu jest Leona.
Będę waszą opoką.
Jak na złość. No znowu Leona. No nie, niesamowite. Jace, okej.
O, jest Wukong, okej, to też fajnie. No dobra, czyli teraz lecę już 100% w expa, chyba że będą jakieś postacie do kupienia. Żeby wbić ten siódmy poziom i dać Wukonga do rozgrywki. No, Darius kosi, kosi. Jakby go tak na trzeci poziom wbić, by było super. Ale Caitlyn też nas trochę kosi. No, Jezu, czemu ona tak szybko używa ulta?
To koniec twojej linii czasu, śmieciu.
No niestety. Miałem lecieć tego expa. Dobra, niech będzie. Żeby nie było. Muszę coś zrobić z tymi itemami, tylko komu je dać? Nie mam pojęcia. Może Nautilusowi? Czy Poppy? Dobra, dam to Nautilusowi. I teraz walczymy. Walczę z gościem, co jest przede mną. Dobrze było go pokonać, ale ten Rumble jest naprawdę mocny. Z tego, co widzę. Brakuje nam chyba takiego właśnie AD carry, jak on ma Ashkę. Tam była Caitlyn. No ale cóż, niestety. Ale zaraz dodamy Wukonga do drużyny, wbijemy 6 obrońców, 900 punktów pancerza, to raczej mało będą zadawać obrażeń te postacie. Okej, ja bym tutaj poszedł tego Gangplanka, naprawdę. Przydałby mi się. Ale już coś czuję, że on mi zabierze, no tak. A jak nie w Gangplank... No, chciałem wziąć Cassiopeia z tym itemem. Super. To nie wiem, na co to jest za item, tak naprawdę, szczerze powiem. Z tych itemów... Nie wiem, no wezmę Zoe z tym itemem. Dobra, sprzedam Zoe. Raz odświeżę. No, było warto. Dam ten item Jace'owi. No nie, znowu porażka. Niestety. To dość sroga. Dobrze, że nie spadliśmy na piąte miejsce. Kurczę, potrzebna jest mi ta jedna Poppy. I by było naprawdę super. A tak naprawdę nic tu nie leci ciekawego. Niestety.
Okej, walczymy z gościem, co jest drugi od końca, więc teoretycznie powinniśmy mieć duże szanse, ale ta Xayah ma jakiś chory speed attack w ogóle. Tragedia. Tutaj jest mój Mordekaiser, no to wezmę go.
Dadzą się słyszeć krzyki.
I zobaczymy, co poleci z tych stworków. Okej, tutaj dostaliśmy parę monet.
Następnym razem spróbuj chociaż zarysować lakier.
Tutaj łezkę. Łezkę? Całkiem spoko, nie narzekam. Muszę kogoś się pozbyć, żeby wziąć tego Dariusa. No i będzie to Mordekaiser. Raczej go
Znam swoje rozkazy.
nie ulepszę wyżej. Tutaj nic ciekawego. Dajcie tą jedną Poppy. Nic naprawdę? Kompletnie? Dobra, tutaj zablokuję, żeby Wukonga kupić. Ale mi szybko Dariusa zmiotli. Teraz jak mam te plus 900 pancerza, to prawie nic mi nie biją postacie z AD. Także bardzo fajnie. Dobra, przyjemna wygrana. To już oddalamy się od tej strefy spadkowej i umacniamy się na czwartej pozycji. Dobra, weźmy tego Wukonga. No i co? Sprawdźmy. O, znowu Wukong. Trzeba będzie poczekać. Nie no, ale chyba sprzedam Leonę, bo nic mi z niej tak naprawdę teraz. Ale dobra, poczekam jeszcze. Nie no, dobra, nie będę czekał. Tutaj widzimy 8. poziom u przeciwnika. Ale mam nadzieję, że nic mu to nie da. Dobra, Darius zaczął kasację. Ale u nich Darius też zaczął kasację. No to fajnie. Dobra, kupuję Wukonga, odświeżę. Jest w końcu Poppy. No niesamowite.
Wymach zaczyna się w pięta.
Ile można było czekać. Dobra, tego Wukonga <laughs> chyba jednak sprzedam. Bo nic z niego... Raczej nie wbiję go na 3 gwiazdki. Jest za późno. Ale kupię Jace'a za to. I tu jest większa już szansa. Ale no, temu Dariusowi trzeba coś dać. Dam te. Nie no dobra. Tutaj tak to zrobimy. Z tym to nie wiem co.
Dobrze byłoby go pokonać, nie ukrywam. Ale czy to się uda? Z tego co widzę, są szanse. Jak go pokonam, to na trzecie miejsce wskoczę. I tak też się dzieje, super. Dziwne, że na tym etapie jeszcze nikt nie odpadł, ale już jest coraz bliżej tego. Tak jak mówiłem. Kogo ja stąd chcę? Wziąłbym Xeratha z tym itemem, ale już nie mogę go nikomu dać. Znaczy mam komu, ale chciałbym Dariusowi. A i tak wezmę tego Xeratha. To wziąłem. Dobra, szybko. Szybka kalkulacja. Komu to opłaca się dać? I co? Dobra, weźmy Thresha. Sprzedam Thresha plus 5 i jakby jeszcze jednego Jace'a dorwać, by było super. Nautilus już mi niepotrzebny, bo go nie zrobię. Wyżej. O! Tak jest. O, jeszcze Darius, super. Ma 4 postaci na trzecim poziomie. 90 punktów ma nawet, no to nie ma co się dziwić. Szok. Czyżbyśmy mieli go pokonać? Chyba jednak nie. Chociaż... Nie no, za mocny tam. Nie wiem, co to jest. Jarvan. No, niestety. Ale było dość blisko. No nie, spadliśmy na piątą pozycję. Dobra, w poszukiwaniu Dariusa. No nie. Niestety.
Znów ta Caitlyn tutaj robi robotę. Ale chyba tym razem to nic mu nie pomoże na szczęście. No i fajnie.
Strach był odpowiednią
Gdzie ten Darius? Ja tak dużo nie chcę, chcę tylko Dariusa. Niestety. Nie tym razem. Okej, pokonaliśmy tutaj bez problemu. Parę monet dostałem. I item jeden. Ale ja jestem dalej nastawiony na tego Dariusa, którego nie ma. No, żenada. Komu to dać? A niech Wukong będzie. Musimy z nim wygrać, bo jak przegramy, to jest szansa, że już odpadnę. No on ma tego Urgota, co mi niszczy wszystko. No nie no. Czyżby to był koniec?
Oto na co stać, Yordle!
Ja cię kręcę, ale słabo. No nic, takie mecze też się zdarzają. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że następny mecz będzie lepszy. Trzymajcie się, cześć.